Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii pod tytułem Zagrajmy w Minecraft. Sezon drugi i właśnie przed chwilą znalazłem diamenty. Właśnie nie wiem ile. O, dobra. Właśnie i już możemy sobie zrobić diamentowy kilof oraz enchantment table. I właśnie teraz pójdziemy to zrobić, tylko że widzimy się przy mojej pracowni. Tak więc dobra, mam sześć diamentów, czyli to oznacza, że mogę sobie zrobić tak. Kilof, to jest najważniejsze. I enchantment table, ale to, ale to najpierw potrzebuję przeszy. I, i tak, jak sobie enchantment table, to, to, to i tak nadal nie będę z tego korzystał, ponieważ potrzebuję biblioteczek oraz, um, oraz w ogóle coś do e, oraz pokój do enchantingu, ponieważ tutaj jest trochę ciasno. Aha! I również w mojej farmie, jak widzimy, znaczy w mojej zakrosie, e, są już świnki, krowy, krowy i owce i już właśnie świnki tutaj rozmnożyłem. Dobra, idziemy spać. Aha, i... Aha, i też znalazłem kota i go oswoiłem. Ponieważ teraz koty pojawiają się w wioskach, a nie jak kiedyś, że trzeba będzie szukać ocelot... ocelotów, ale nie, to tak już nie działa. Dobra, idziemy spać. I również sobie zrobiłem balkonik taki, o. I, ale dobra. Mm, widzimy się jak znajdę w sumie. Chyba, właśnie, czy jest tutaj może jakaś lawa blisko? Chyba nie ma. Tak więc będę musiał znaleźć lawę, ale się oczywiście widzimy, jak ją znajdę. Dobra, udało mi się znaleźć lawę, tak więc nawet duszę. Nawet dużo tej lawy. Tak więc, aha, jeszcze wykopię sobie to żelazo, ponieważ e, też sobie zrobiłem anvil i, i naprawdę mocno poszło. I dobra, i wykopię ten obsydian. I się widzimy, jak wykopię cały. Znaczy, znaczy wykopię wystarczająco. Dobra. Chwila. <laughs> Dobra, wykopałem osiemnaście obsydianu i już od razu jestem w domu. I, i również prawie widzimy jest anvil, więc dużo żelaza poszło. Ale dobra, w ogóle shield. Mm. I teraz tak. Będzie trzeba zrobić jakieś miejsce na Nether Portal, ale właśnie, kurde, z tego portu, że oni będą wchodzić, co nie, oni, kurde, będę musiał jakoś to wymyślić. Jak na razie tutaj sobie taki podstawowy frame.
Teraz tak. Dobra. Teraz na dwa bloki bym zrobił. Dobra. Z obu stron najlepiej. I tak. I, je, i tutaj. Mm, mm, o! Perfekcja. No, dobra. Dobra. I teraz. Dobra. Właśnie. Chyba zrobimy żelazne drzwi. Chociaż kurde, naprawdę nie chcę marnować żelaza na takie coś, ale dobra. Mm, najwyżej wykopię za kamerą. Znaczy, wiecie, jak nie nagrywam. I dobra, i chwila. Mm. O, dobra. Mm. O, dobra. Udało się. I dobra. I zanim postawię ten portal i go w ogóle włączę, znaczy włączę, a nie wyłączę, to... O Jezu, nie się mi tego, nie będę miał wystarczającej ilości. Za chwilę. No, co robi ten villager w moim miejscu? Mam nadzieję, że on... Chwila, mam pomysł. Nie, nie wiem, czy on zasiała, ale mam pomysł. Mam, mam tutaj swąso, nie? Teraz tak, teraz po prostu muszę go... Czy to zasiała, czy to jest tego kościa tom teraz? No chyba nie zasiałało. Ale dobra. W sumie. Tutaj jakbym miał leash, wiecie, takie... Taką smyszkę. To, no Jezu, no chcę go mieć... Nie chcę go tutaj mieć. A kurde, nie chcę niepotrzebnie e, zmniejszać swoją, po, swoją popularność w wiosce, bo jak nie wiecie, każda wioska ma taką popularność, czyli kurde, i się ją właśnie zmniejsza na przykład falą z villagerów i kurde, jak mam, jak mam za małą popularność, to te golemy już są na mnie. Albo dobra, tutaj I się sse, czy co? Tutaj postawiłem łóżko, pewnie, nie wiem. Może tam będzie spał ten koleś. Ważne, żeby nie umie. Aha, i dwa kusiki. I jeszcze więcej cobblestone'a. Dobra. Chwila, jeszcze dwa kusiki z tamtej strony. Dobra. Dobra, siała. Teraz pochodnie. Tutaj mam. Tak, właśnie, już mam, czy mam od razu wchodzić, yy, wchodzić do Nethera i zobaczyć, co tam się dzieje? W sumie mógłbym. To nie jest jakiś wielki problem dla mnie. Dobra, i teraz postawiamy pochodnie w sensie. O. Dobra. Dobrze. O, dobra. Jeszcze więcej. I dobra. Zapalamy. No! Heh, mamy portal do Netheru. W sumie mogę wchodzić. Jak na się wejdę na peaceful. A w sumie jeszcze nie jestem gotowy za bardzo. Chciałem mieć więcej diamentów, diamentowych rzeczy, ale jak na się tak tylko chcę, chcę zobaczyć, co się tam dzieje. Jak ja się pojawiłem. Nawet okej miejsce bym powiedział. Hmm. Nie, mogło być gorsze. Ale dobra, tutaj jest glowstone blisko, tak więc sobie glowstone pozbieram. W sumie to jedne co sobie w tym piekle. Oraz trochę netherracku, ale to wszystko. O! Fortesa, dobra. Już wiem, gdzie jest Fortesa od razu, tak więc... Yeah! Wygrana. Dobra. Ja, to mi niepotrzebne. I w sumie to też. Po co mi jakiś netherrack te tutaj? Dobra, koordynaty netheru. Klik. I idziemy.
I tylko to, co chciałem zrobić, tak naprawdę. No, co robi ten villager u mnie? Nie możesz tutaj być, wiesz? No, iść. No. Albo wiesz co? O! Czemu ja o tym nie pomyślałem? Właź tam. Właź tam. No, dziękuję. Dobra. Dobrze. Dobra. Jakbym miał książkę, to by było fajnie. Chyba będę musiał parę krówek zabić. W sumie to tutaj gdzieś tak sobie łasiła taka. Chcę zabić taką... Albo dobra tam. A nie, w sumie bo się jeszcze nie rozmnożyły. To po prostu poszukam sobie. Na szybko. Dobra, jest. I chodź. No nie, nie wyskoczyło to. Szkoda. Mogło wyskoczyć. Tak naprawdę. O, dobra, dobra. I w ogóle jak tutaj jestem, to teraz to trochę więcej niż... No serio? Yes. Mamy skórę. Jaskinia. Teraz za bardzo nie musimy wchodzić do jaskini. No serio, z tylu krówek. Czemu nie? Tam moja farma tych sweet berries też w sumie. Uff. Niech sobie będzie. A właśnie, kurde. Chy- chyba sobie posadzę gigantyczne, e, gigantycznego świerka. Jak nie wiecie, o co mi chodzi. Nie, chwila. Kurde, zmarnowałem. Za chwilę wam pokażę, o co mi chodzi. Stu. Dobra. Mam jakiegoś bone meala? Nie, nie mam. Eee, pff, dobra. Marchewki. Te. Może nawet jeden nie wystarczyć. Dobra, dwa. Najwyżej to bone meal. Teraz tak, potrzebuję cztery sadzonki z świerków.
E, tutaj ścinałem drzewa, ale już pewnie e, despawn. Czy jest na mnie zły? Nie. Dobra. O, dobra, to było dużo. Tylko. Ale dobra. Jakby co, to później sobie posadzę to wielkie drzewo świerkowe. Nie teraz. Trochę później. Ale dobra. Jak mamy skórę. Nie, nie tak. Pomyliłem się z przepisem do książki. I kurde, i mam akurat trzy książki. Co nie? I tak. Dwa obsydiany. Yy, o, znaczy cztery obsydiany. I mamy enchanting table. Ale to jeszcze nie mam się postawić, tak więc jak na się nie chcę tutaj siesi. E, ta się to podnieść w ogóle? Dobra, ta się. I dobra, idziemy spać. Ej, te... Też pata. Ale to jest zwykły też czy pusza? Clouds. Eee, zwykły też. Jakby co, to ja zawsze sprawdzam po kolorach e, tych, po kolorach chmury. Bo, no, bo jak są szare chmury, to jest to jest burza, a jak jest, e, a jak chmury są takie szare, to jest to po prostu zwykły deszcz pada. A, a, ale dobra. Trzymamy tutaj jakiegoś villagera, wiecie, takiego unemployed, czyli po prostu bezrobotnego. Ty, ty jesteś? Nie. Leather worker. Wiem, będę musiał się tych kotłów pozbyć i zamiast tego tam lekterny. Czyli lekterny to jest to po prostu, gdzie te książki można postawić, ale, no ale to też jest y, shop site block, czyli ten, czyli jak się postawi koło jakiegoś villagera takiego lekterna, to będzie to librarian i to jest coś, co ja bardzo potrzebuję, żeby mieć <gasps> Wandering Trader? Gdzie są jego lamy? O Boże. U. Chyba Wandering Scammer. Ej, tutaj są tylko kościa lamy. W sumie to z lam wypada... Wypada skóra. Tak więc... Kurde, nie wypadła. O, dobra. Tutaj jest truka. Sorry. Nie chcę. Yes! I, i kurde, akurat z jednej lamy nic, a z drugiej dwie skóry. To mi się podoba. <laughs> Naprawdę.
Ale dobra. Mm. Mamy te dwie skóry. Teraz sobie zrobimy książeczki. Właśnie. I wy... Nie, wy teraz nie macie prasy, co nie? Dobrze. Wy jesteście bezrobotni. Bo, bo, bo wam się należy za wasze skamy. Dobra, i teraz... Nie, chwila. Nie, w sumie to, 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 to potrzebuję to lekterna. Dobra, i teraz nie wiem, jak się lekterny robi, przyznaję się. Slapy trzeba. Chyba mam tutaj slapy. No, mam. Dobra, już tego nie potrzebuję. Hmm. Tak to się robi? No! Teraz. Patrzcie. Czemu ty masz nadal prasę? A, ja się tego muszę pozbyć też. I? Dobra. I? I teraz co my robimy? To po prostu tak robimy. Póki ten koleś nie dostanie mendinka. Knockback. No, co ty robisz? To prasy. Multishot, ale, ale to jest to crossbowa. Dobra. Lo, loyalty to jest to Tridenta. Tak więc... Hmm, nie, dobra. Jak na razie nie ma sensu mieć Tridenta. Unbreaking dwa za dwadzieścia dwa emeraldy. Blast Protection. Efficiency cztery. Hmm. Nie. Power trzy. O Jezus. Looting jeden. Hmm, nie. Impaling, Trident nie potrzebuję. To Infinity za siedem emeraldsów? Dobra, nie. Chy Chy chyba sobie zostawię Infinity, bo to jest naprawdę O P. Ok? I jak na razie zostawiam Infinity. I ja potrzebuję dziewięć emeraldów, ok? Tak? siedem! U, dobra, a, a ja potrzebuję sześć skóry. Czyli... O! Farmer! Ej, mamy farmera. To super w sumie. To jednak w sumie dobrze, że mam tego farmera, ponieważ mogę po prostu sprze sprzedawać to. I on mi chyba automatycznie tylko kompostera uzupełnia. Nie, chyba nie. Chyba nie. Ale dobra. Ile chcesz? piętnaście. piętnaście?
piętnaście beetrootów na jeden emerald. To nie ukrywam, no. Ps. No, no w sumie też w moim świecie mam emeralda i też go tak, znaczy w, w moim świecie też mam e, farmera i też w sumie tak wykorzystuję go. Tak więc w sumie dobrze, że jest ten koleś. Dobra. Mm, dobra. Czyli jeszcze potrzebuję siedem, pięć emeraldów. pięć emeraldów potrzebuję, rozumiecie? I tak, i gdzieś tutaj była taka farma, jak wisiałem, jak, jak chciałem rozmnożyć te owce. Znaczy, no wiecie, jak świnie i to wszystko inne księdza. Ale dobra, będę pamiętał, że tutaj jest farmer, jaki mi daje dosyć dużo staffu. Tak więc dobrze. I tutaj mam Infinity, co jest jeszcze lepsze. Naprawdę. Jak mam tego emeralda, to... No, o wie się, wie się. I cóż, i chyba to by było na tyle w tym odcinku, bo to dosyć długo trwało. Widzimy się w następnym. See ya.